Schmidnatkaj Alice, dwadzieścia sześć Milibak Greta. Rep dziewcząt na środku z numerem trzynastym Wiktoria Ilkowa i Gondosz Tamara. Pierwszy krążek dla Węgierek. Zablokowana, ale kontynuują akcję. Przed bramkę i pierwsza dobra interwencja. Nowa stroną Mazancowa. Konc. Czeszki cały czas. Gol! Mamy bramkę otwarcia. Ogromna radość w zespole czeskim. A zatem wykorzystują Czeszki grę z przewagą jednego zawodnika. Jak, jeśli dobrze zauważyłem, to oznaczona numerem osiemnastym Lucie Welińska zdobywa pierwszego gola w tym spotkaniu. I na Węgierki Bachycki Tot. Zmiana toru lotu krążka przez Czeszki. Przejmują krążek w tercji Węgierek. Wrzucenie znakomicie Bogati. Marton Luca, ale zgubiła gumę, teraz przejęcie Marton Adel. Marton Adel strzela, broni Nowakowa. Daniela Nowakowa w czeskiej bramce, w odpowiedzi Jebołszkowa. Jebołszkowa do środka i Bog. Kornilow. Kornilow Anna, ale sama przed bramką i poprzeczka teraz ratuje. Chociaż sporo niedokładności z jednej i z drugiej strony. Jebołszkowa prawą stroną, Jebołszkowa do środka, uderzenie, broni. Rozpoczynamy za moment drugą tercję spotkania pomiędzy Republiką Czeską i Republiką Węgierską, o ile można tak powiedzieć. Węgrą. Jeszcze jedna akcja, zamieszanie pod bramką. Hraczowa, ale Konc, Bachycki Tot i gol! Mamy wyrównanie. Uderzenie Bachyckiej Tot, Boglarka zdobywa wyrównującego gola. Wykorzystują zatem Węgierki grę z przewagą jednej zawodniczki. Doprowadzają do remisu w tym spotkaniu. Przypomnijmy, w pierwszej tercji Czeszki również wykorzystały grę koleżanek. Jeszcze Sztiastkowa. Uderzenie, poprawka i gol! Linda Wocetkowa. dwa do jednego. Radość w boksie drużyny czeskiej. Linda Wocetkowa zdobywa drugiego gola.
I w odpowiedzi Węgierki Milibak. Nowakowa. I sporo miejsca. Czabelowa, Czabelowa na ratę. Jeszcze nie koniec. Bogaty Bianka. Straciła równowagę zawodniczka Republiki Czeskiej. Teraz w doskonałej sytuacji z ostrego kąta na niebieską linię. Marton Adel. Daniela Nowakowa. Ilkowa. Bachecki. Tot miała tam coś do powiedzenia. Znakomicie. Bogaty Bianka wybroniła to uderzenie. Czeszki chciałyby z, z pewnością z akcentem zakończyć tą drugą odsłonę. Znakomicie Ilkowa Wiktoria, ale... I ruszyły. Czy będzie stać Węgierki jeszcze na doprowadzenie do remisu? Bogaty. Jebouszkowa. Bogaty. Idziesz. Niedokładnie. I Tischler na drugą stronę. Bogaty. Ilkowa. Gubi krążek w doskonałej sytuacji. Marton Nowakowa. Jeszcze poprawka. Ponad poprzeczkę. Doskonała sytuacja, ale górą Bogaty. Jebouszkowa indywidualnie zostawiła krążek. Jeszcze Czabelowa. Czabelowa przed bramkę. I będzie dwa do jednego. Prowadzi reprezentacja Czech z reprezentacją Węgier. Mazancowa wyrzuca krążek przez środek. Felcmanowa, gol! Magdalena Felcmanowa zdobywa trzeciego gola dla reprezentacji Czech. Podwyższają trzy do jednego, prowadzą młode Czeszki. Najmłodszą reprezentację. Jednej zawodniczki zbity krążek, zamieszanie pod bramką. Bogaty. I jeszcze gol! Wiktoria Ilkowa. Pokonana Bogaty Bianka po raz czwarty. Wiktoria Ilkowa daje czwartego gola. cztery do jednego. Wielka radość. Bogaty, Falcmanowa, Tischler. Czeszki były na offside i w odpowiedzi Hidashi. Hidashi! Nowakowa.
Reprezentacja Republiki Czeskiej pokonuje reprezentację Węgier cztery do jednego w pierwszym.